Dobra, witajcie po e, tym cięciu. E, no dobra, jesteśmy w tym miejscu, gdzie przed chwilą zginąłem. Tak już wiem, gdzie są, są porozmieszczeni, więc tutaj, ja tutaj po prostu będę miał kilka takich zgonów. E, mm, chociaż ta misja po prostu wynagradza, znaczy, mm, ogólnie gdyby nie było tutaj parkura, to bym tej misji nie lubił. Chociaż jak jest parkour, to spoko, dlaczego nie, ta, ta misja po prostu wynagradza e, mi te wszystkie zgony e, tym parkurem. Po prostu. Wiem teraz e, e, po prostu na, na tego parkura e, jako takiego e, jestem, powiedzmy, na, najarany. Chociaż z drugiej strony, no w sumie dlaczego nie, tutaj tego parkura w całej grze nie ma za dużo. Jak się zdarza, to to no, nawet całkiem, całkiem fajnie mi się po prostu w tego parkura tutaj gra. E, słyszę doktorze Clark, Clark, panie doktor, doktorze C. No, w najlepszym momencie mi się amunicja kończy. No ale dobra, idźmy dalej, idźmy dalej, idźmy dalej. Tutaj trzeba przejść. Naprawdę postaram się wam pokazać kilka efektownych i efektywnych, e, powiedzmy sobie szczerze, skoków. E, bo tutaj naprawdę jest e, masa, a się masa, kilka albo kilkanaście, dobra, kilka e, sytuacji, gdzie można naprawdę fajne e, akcje przeprowadzić e, w tym bullet time, powiedzmy. Mm, więc jak się uda, to po prostu wam pokażę, jak nie, no to wybaczcie mi za to, może yy, o, w, następnym razem mi się, następnym razem, może yy, jak po prostu mi się uda coś takiego, jak będę nagrywać tam za jakiś czas, yy, no to może, że, dobra, za jakiś czas, może po prostu w następnym odcinku, yy, jak mi się w tym nie uda, to po prostu sobie gdzieś tam wkleję, pokażę, yy, jak mi się, znaczy po, pokażę może jedną z tych efektowniejszych sytuacji w tej misji, więc dobra. Więc tutaj przechodzimy między kablami. Hop, okej, auć, auć, auć. Hop. E, tak, nie, to jesteśmy pod jakąś taką dziwną kratą. Nie, nie wiem, co to za krata w ogóle. Oh, parkour. Oh yeah, za to tą misję kocham. E, a właśnie, tam musimy dojść. Się zastanawiam, jakbym tam sko skoczył, czy bym zginął, czy nie. O, tutaj radzę wam przeładować i użyć y, pistoletów, bo tu będzie o właśnie to. To właśnie jedna z tych efektowniejszych sytuacji, chociażby było bardziej efektownie, gdyby wszyscy tutaj zginęli. Chociaż, no z drugiej strony, yy, zabicie, mm, nie wiem, ilu tam było, pięciu czy, nie no, chyba pięciu, yy, tak, na takim ślizgu to jak dla mnie nawet yy, ciekawy wynik.
Oni w-, albo pokazał im właśnie faka, albo... E, albo, albo, albo po prostu... Nie, chyba ich zdetonował, a nie pokazał faka. E, szczerze mówiąc, chyba zostanę przy tym uzbrojeniu, bo um, chociaż R P G tutaj nie polecam, szczerze mówiąc. Ja raz próbowałem przejść i... E, nie, nie, nie polecam. No chyba że lubicie e, tego typu bronie, więc e, możecie je użyć. Teraz tak... E, auć. E, ja to szczerze mówiąc razy więcej zginąłem od samych upadków niż po prostu od e, śmierci, e, śmierci po prostu e, przez e, przeciwnika. A właśnie, to te, też była taka e, naprawdę ciekawa, ciekawa scena. Chociaż e, to nie była jedna z moich ulubionych scen w tej misji. E, ktoś do mnie strzela? Ktoś mi plecy... No, co do mnie strzelasz, ty? Że jestem zasłoną. Aha, zapomniałem, że tutaj osłony nie działają. Więc, a, a szkoda, to by był nawet ciekawy patent, żeby w kodzie mm, jakimkolwiek wprowadzić tryb osłon. W ogóle tak, żeby sobie pograć, nie wiem, w multiku, w tym trybie y, z perspektywy trzeciej osoby, to też by był nawet ciekawy patent. Chociaż nie wiem, szczerze mówiąc, jakby on wyglądał, ale mm, no, by był po prostu ciekawe, żeby tak jedną misję bym odpalił, żeby, żeby z-, zobaczyć, czy to ma jakiś sens, coś takiego wprowadzenia do całej, powiedzmy, całej gry. Ogólnie gdzieś na jakimś forum czytałem, czy gdzieś po prostu słyszałem, że mm, jest jakiś taki mod y, właśnie a propos tych osłon, tylko nie wiem, czy on był do, on był chyba do Modern War, Warfare dwójki, do dwójki chyba mi się wydaje, chociaż mogę się mylić. Gdzie, gdzieś taki mod był właśnie, że on umożliwiał y, powiedzmy takie dość, powiedzmy sobie szczerze, kijowe um, te osłon, te, ten tryb osłon, chociaż yy, to był taki patent, yy, powiedzmy sobie, stworzony chyba przez jakiegoś gracza i to, to było nie, nie było też tak aż zaawansowane, żeby dałoby się tym grać, yy, wiecie, yy, cały czas, więc yy, nie wiem, ja tego jeszcze wtedy nawet nie instalowałem, więc nie wiem, szczerze mówiąc, yy, po prostu się zetknąłem z opinią, że coś takiego jest, więc yy, znaczy jest, jest cały czas, się nie było, jest cały czas, więc yy, jeśli też o tym słyszeliście, to no. Znaczy, szczerze mówiąc, nie wiem, jakby to działało, ale naprawdę tak mnie jara, żeby wziąć to G jedenaście teraz, ale, ale nie, ja nie mogę użyć G jedenaście nawet, ja mogę użyć tylko podwójnych broni! <laughs> um, to gdzie, gdzie, pamiętam, że gdzieś tu Claymory były, no? Ale wstyd. Aha, i teraz musimy chyba osłaniać tego, um, Kolesia. On tam będzie nam chyba drzwi otwierać za chwilę, więc... O właśnie, już nam idzie drzwi otworzyć. Ym, szczerze mówiąc, jak, jak ją będziecie przechodzić już któryś kolejny raz, to polecam wam e, G jedenaście na tą misję. On, on, ta broń jest ciekawym patentem. Ym, też jest ciekawym patentem w multiku. E, no więc jak będziecie po prostu przechodzić którymś razem, jak uda wam się po prostu przejść tą misję z dwoma broniami, to oj, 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 oj. To wtedy wam po prostu... Kurde, tą misję... O, so, sorry, Weaver. Po prostu wam tą mm, broń polecam, bo ona jest nawet y, fajna w użytku, fajnie się po prostu gra. E, już? Okej, już można iść. E, oj, tu więcej parkura. O! Auć. O! A, poczekajcie, to będzie epickie. O stary, o stary, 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 trzymaj się, trzymaj się, trzymaj się, Weaver, trzymaj mnie. O stary, ale żeś... O, mam cię! No, nie ma za co, stary, nie? Co z tymi liczbami? No tak, liczby to klucz do... No do czego? No do... Do... O kurna. Ostrzelili mu łeb. O, już tam się nie przyda. I to mi się też nawet podoba. A się podoba, no to jest taki czarny humor, no. Powiedzmy sobie. A. No, Weaver, no po prostu skomentował całą sytuację jednym słowem. Znaczy w sumie dwoma. Ale chodziło mi o pierwsze słowo, które wypowiedział. Yy, tu będzie więcej parkura, jeśli nie zginę. Hop. O Boże. O Boże, co to było? Nie, no wstyd mi za siebie, naprawdę. O, o, wstyd mi, wstyd mi za mnie w tym momencie. Naprawdę wstyd. Napra- naprawdę nie wiem, nie wiem, za kogoś teraz uważałem w tej chwili. Hmm. Ale z drugiej strony, jeśli nie dostanę tutaj trofeum za e, tą misję, to naprawdę będę zły i... No i będę zły. Aaaa, dobra. Udało się. E, teraz e, musimy przejść. Op! Parkour! Chyba teraz. E, a, sorry, sorry, sfeliłem to. E, wstyd mi drugi raz za mnie. No, kurde. E, to już, już, już naprawdę myślałem, że zginę. Myślę sobie, zginę, zginę. A tu nie! Dobra, to był, to był, to był cytat y, z y, kabaretu Animarmuru, jeśli wiecie, y, jaki to był cytat, to... O, jest, udało mi się podwójne kłopoty, jak miło, jak miło. E, ręc, dobra, auć, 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 dlaczego ja się bronić nie mogę? A, ale idiota ze mnie, ale idiota, ale idiota, ja pierdzielę, ale, ale idiota był ze mnie, o kurde. Ale to schrzaniłem, o ludzie, wybaczcie mi za to, o, naprawdę wstyd mi sam za siebie teraz w tym momencie.
Wstyd mi naprawdę sam, sam, sam za siebie mi się teraz wstydzę. Co ja zrobię? Ja myślałem, że to... <laughs> Dobra, e, możemy wstawać. O, o ludzie, o, wybaczcie mi naprawdę, to, to było głupie, co ja teraz zrobiłem. Dobra, ale najważniejsze, że koniec misji.
His name's We're going to Russia.
Mm. Ech, no dobra. Udało się, zdobyłem trofeum. Ja też wam w sumie polecam, bo e, jeśli lubicie bronie podwójne, e, trochę parkoura e, i powiedzmy trochę takich bullet time'ów, to e, ta misja e, będzie wam się podobała jak e, mnie teraz. Mm, nie licząc kilka moich wpadek, to e, było nawet fajnie.
Hudson said that Clark was insane.
E, mm, ci- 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 nawet jak dla mnie to szybko tą misję przeszedłem.
Paranoid. Fixated the number.
E, no więc e, to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie. Ja się z wami żegnam.
Dragovich's second in command, Kravchenko, tested
Na razie. Hej.